Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejną zupkę koreańską o takiej dość długiej nazwie. Waga sto dwadzieścia pięć gramów, kaloryczność pięćset dwadzieścia dziewięć kilokalorii. Głównie pochodzące oczywiście z makaronu. Sposób gotowania, bo to nie jest typowy instant. Mamy tu tylko jedną saszetkę z bulionem i ewentualnie warzywami suszonymi oraz makaron, który należy ugotować. Woda powoli się gotuje. Ja sobie ten makaron pokruszę, bo taki mi jest, tak mi jest wygodniej jeść po prostu. No i do gotującej się wody wsypujemy zawartość saszetki oraz makaron. Całość gotujemy około cztery i pół minuty. No i zupa gotowa. Do zrobienia tego będziemy potrzebować pięćset pięćdziesiąt mililitrów wody. Najpierw sam bulion, bardzo pikantny, z taką lekką nutą grzybową. Grzyby to prawdopodobnie shiitake, o ile dodali te, co tu są pokazane. I co my tu mamy jeszcze? Są kawałki chili, wodorosty, no i makaron, który jest zupełnie inny niż taki typowo instant. Znacznie lepiej smakuje. Taki jest grubszy, sprężysty, bardzo dobry.
A, bardzo dobra zupka. Oczywiście najlepiej coś swojego dodać, więc ja sobie dodam szczypioru, bo tu niestety nie ma. A, zupka jest dość ostra, ale bardzo dobra. Można oczywiście też dodać tutaj jajko, jakieś mięsko, jak ktoś ma. W różnych wariantach można to po swojemu zrobić. Jak najbardziej taką zupę polecam. O ile ktoś lubi takie pikantne i takie lekko grzybowe. Z mojej strony ja tą zupę polecam jak najbardziej. To wszystko na dzisiaj. Czekam na jakieś ciekawe komentarze. I jak zwykle do następnego filmu.